Na starcie, zanim cokolwiek zacznę mówić, to mam prośbę, a dokładnie trzy prośby do Ciebie. Po pierwsze, otwórz umysł, czyli swoją głowę. Po drugie, otwórz swoje serce, czyli swą duszę. Po trzecie, odłóż na bok swoje przekonania na temat religii, gdyż Księga Judyty, o której będę mówił i będę wykorzystywał, to tylko narzędzie w tym projekcie. Dziękuję za wysłuchanie i zastosowanie tych trzech próśb. Okej. Co ja tutaj robię? W ogóle teraz mam pustkę w głowie, bo nie wiem, jak to zacząć. Jakim prawem facet zabiera głos w temacie kobiet? I to facet po przejściach, po trzech rozwodach, nieudanych związkach, co najmniej trzech zgonach emocjonalnych, wypowiadam się w temacie kobiet, szczęścia i siły. Tak przy okazji znowu boska trójka, czyli magiczna liczba, która się pojawia w całej Biblii chyba najczęściej. To tak przy okazji dla osób, które nie słuchały projektu Jonasz, akurat dedykowanego facetom. A co tam? Raz kozie śmierć. Spróbuję się podzielić swoimi obserwacjami, przemyśleniami i swoim życiem na podstawie właśnie Księgi Judyty, Stary Testament, Biblia Tysiąclecia. Ale zanim o tym, to zastanówmy się, jak to było na samym, samym początku. Stwórca, Bóg, Wszechu, ten magik, który kiedyś wpadł na pomysł, aby stworzyć coś doskonałego, idealnego, cudownego, czyli wpadł na pomysł, aby stworzyć człowieka. Jak pomyślał, tak zrobił i tak to jest też gdzieś tam opisane. Ale od samego początku wiedział, że wszystkiego nie upcha do jednego wora mięśni z dwoma członkami dolnymi, dwoma członkami górnymi i jednym środkowym służącym do prokrastynacji. I tak stworzył to, co stworzył, <laughs> czyli stworzył faceta o imieniu Adam.
Nie wchodźmy w szczegóły, czy to mu się udało, bo szkoda na to czasu. Po czym Wszechu zrozumiał, że brakło mu miejsca, żeby upchać w tym worze piękno, wdzięk, urok, wzniosłe uczucia, spokój, miłość, wdzięczność, opiekuńczość, matczyność, dobroć i jeszcze wiele, wiele różnych przymiotów. Jak to zrozumiał? To stworzył kobietę o imieniu Ewa. Kobieta jako cud boskiego kunsztu, obiekt westchnień, a zarazem powód do wojen, ale też, albo przede wszystkim źródło życia dla całego świata. Ewa była boska, cudowna, niezależna, była równorzędną partnerką dla zachwyconego, żeby nie powiedzieć podnieconego nią Adama. Ale jak niektóre z was, bądź może niektórzy, jeśli słuchacie, pamiętacie, że coś się w tej historii, jak to w życiu, skomplikowało. Ewa daje się skusić, popełnia błąd życia i się łamie. Z silnej, niezależnej, mądrej, boskiej istoty staje się wystraszoną, zalęknioną, podległą, poddaną, posłuszną Adamowi i w popłochu robi wszystko, co on mówi, każe. I tak działa. Traci siebie, traci swoją moc, swój blask, swoją iskrę wokół. Staje się uzależniona od czułości, spojrzenia, dotyku, gestu, zauważenia przez Adama. Traci zdolność pracy z emocjami, uczuciami, reakcjami, przestaje kompletnie panować nad swoim boskim sercem. Oczywiście, tak było dawno, dawno temu, kilka tysięcy, kilkaset tysięcy, w zależności od źródła, ale mało kto już o tym pamięta. A jak jest dziś? Każda z Was, każda z kobiet, która tego słucha, odpowie sobie sama, w ciszy, w swoim domu, w swojej przestrzeni. Bez względu na to, jaką dziś nosisz zbroję, jaką masz tarczę, jaką pozę przyjmujesz, ale tutaj jesteś i czegoś chcesz się dowiedzieć, to znaczy, że prawdopodobnie chcesz się odnaleźć i zbudować na nowo. No chyba że jesteś tu przez przypadek, to też mi jest niezmiernie miło.
I tutaj w tym momencie przychodzi nam właśnie Judyta. Ale nie ta Judyta z polskiej komedii Nigdy w życiu, ale Judyta, która ma swoją księgę w Starym Testamencie. Nie byle co. Swoją drogą, słuchajcie, Judyta grana przez Danutę Stenkę, notabene myślę, że całkiem fajna rola, może być też idealnym przykładem, jak być szczęśliwą kobietą, spełnioną kobietą, realizującą swoje plany i marzenia, nawet jak potem kogoś jeszcze spotka. I drogie panie, jeżeli, jeżeli ten wstęp was nie odrzucił, nie odstraszył i nie wyłączyliście go przed wysłuchaniem tego zdania, to serdecznie zapraszam do kolejnej części, a dokładnie do części pierwszej, która się niebawem ukaże.